Siema, lubisz szare bekonki? <coughs> Siema, siema. Nagrywam dzisiaj Lumber Tycoon 2. Odcinek pierwszy. I <coughs> nie zwracajcie uwagi na mój głos, jestem troszkę podziębiony. I dzisiaj kupimy sobie działkę. Mam cię gdzieś. To oczywiście na start kupujemy sobie. Jak tego nie zdejmiesz, to cię zjem. No. What? Dobra, mordo, nie wiem, o co ci chodzi. Ale kolejka się zrobiła. Dobra, jak będzie koniec kolejki, to do was wrócę. Nie nagrało mi się, jak kupowałem siekierę. No to słabo, ale siekierę. Idziemy teraz. Ten. No. Po drewno. Idziemy po tamte. Co jest? O Jezu. Nie na prędkość światła. Ała! <clears throat> Drewno mi spadło na łeb. Wait. Dobra. <clears throat> To będzie idealne cięcie. Takie idealne. O, jest. To jest tak zwane idealne cięcie. Myk.
Uuu, ale skibidi bratki. Zrobiłem tyle hajsu, że mogę sobie życie ułożyć. Te drewno wygląda trochę jak krzyż Dorima. To się zmieści? Niestety nie. Jak to potnę, to się zmieści. No czemu to się mi się tutaj się tnie? Ale się i tak w sumie zmieściło. No i git. <clears throat> Proszę, nie zwracajcie uwagi na mój głos. Proszę. No ja potrzebuję 100 pieniędzy. Potrzebuję jeszcze 82 dolary. 82 V dolce. Abadabadu. Skibidi bratki, jestem w Ciećmierzu. Jestem w Ciećmierzu i nagrywam odcinek z Lumbera. Skibidi bratki, mordo. Ktoś to, kto, ej, wiecie co? Ta gra jest super. Ktoś, kto stworzył tą grę, musi mieć w lodówce chicken nuggets. Ale ta gra jest dowalona. Ktoś, kto stworzył tą grę, musi mieć w lodówce chicken nuggets. Czemu on wychodzi spod ziemi? Sus. Chyba nauczyłem się też montować, znaczy, no wiecie, o co chodzi, robić montaż na przykład, że ekran się coraz bardziej pomniejsza, no wiecie, o co chodzi. Dobra, mam 100, idziemy kupić działkę. Essa, essa. Papa. Chyba że działka kosztuje więcej, to się wkurzę.
Ja nie mogę. Uzbieranie na działkę w 6 minut dosłownie. Tak. Ile kosztuje? Dobra, 100 essa. Skibidi bratki. Dobra, chcę tylko w sumie kupić tą działkę. Zakup. Skibidi bratki, mordo. Kupiłem działkę. Chwila. Muszę zrobić cięcie. Jak ktoś chce mnie dodać na Roblox, no to nazywam się Nikodemek to Sigma 123 i wszystko z dużej. Nawet zobaczcie. Nikodemek to Sigma 123. Nawet się nie mieści. Nikodemek to Sigma 123. No i chwila. Muszę zrobić idealne zakończenie. No i jeżeli wam się podobało, zostaw lajka i suba i czekaj po kolejny odcinek. Nara.